Viva Jesu, ja jestem siostra Ola, jestem córką Maryi Wspomożycielki i dziś chcę Wam powiedzieć kilka słów o moim doświadczeniu, mojej relacji z Maryją. Po pierwsze, dla mnie relacja z Matką Bożą jest taką nieodkrytą jeszcze księgą inspiracji. Lubię patrzeć na Maryję jako na tą, która radzi sobie w różnych sytuacjach. Kiedy czytam Ewangelię, widzę jej życie, przyglądam się temu, jak ją Pan Bóg do wielu rzeczy takich skrajnych, takich trudnych zapraszał, jak jej dawał słowo, a później zostawiał jej taką przestrzeń do tego, by mogła zaufać i ona jest temu wierna. To potem patrzę na swoje życie i widzę tak samo trudne sytuacje. No, może nie są aż tak trudne, nie? Bo nie jest kwestią w moim życiu urodzić Zbawiciela. Natomiast no, mierzymy się, nie? Jako ludzie z takimi sytuacjami, które nas przewyższają, względem których jesteśmy bezradni. Więc patrzę na Maryję i uczę się od niej, jak radzić sobie w takich sytuacjach. To najlepiej wychodzi właśnie w takich chwilach, które są trudne, które tak po ludzku sprawiają, że nadzieja upada, że ręce opadają i nie chce się podejmować wysiłku. Więc Maryja jest dla mnie taką księgą inspiracji. Nieodkrytą, bo wiecie, to też jest taka kwestia, że ta moja relacja z Matką Bożą ewoluowała. To na pewno. Czymś innym była jako dziecko, kiedy razem z moimi rodzicami modliłam się na różańcu w domu. Inną kwestią było to, kiedy w liceum, chodząc po mieście wieczorami, czułam się zawsze lepiej, czułam się zawsze bezpieczniej, trzymając w ręku różaniec i modląc się. A czym innym jest teraz, kiedy jestem córką Maryi Wspomożycielki. I chcę Wam powiedzieć takie jedno świadectwo konkretnej sytuacji, która wydarzyła się w moim życiu, która też pokazuje, jak Matka Boża właśnie wyprowadza z różnych takich sytuacji, no właśnie skrajnych. Formacja w naszym zgromadzeniu zakłada pewne stopnie. Jest okres weryfikacji orientacji, czyli taki pierwszy moment, kiedy przychodzi się do zgromadzenia, kiedy się rozeznaje, czy to jest ta droga, czy nie, czy zakon, czy może w ogóle powołanie do małżeństwa, no jest taki czas. Później jest okres postulatu, 2 lata nowicjatu i pierwsze śluby zakonne. Ja na początku drugiego mojego roku bycia w zgromadzeniu, czyli przed jakby wejściem na tą drogę postulatu, miałam bardzo skomplikowaną operację na nogę.
We wrześniu. To był wrzesień, wróciłam z tej operacji i jeszcze przez jakiś czas miałam chodzić z taką zabandażowaną całą nogę po całej długości. I kilka dni przed uroczystością, no jest taka uroczystość na przyjęcie do postulatu, ta uroczystość miała odbywać się 7 października. Kilka dni prędzej, schodząc rano na poranne modlitwy do kaplicy, spadłam ze schodów. Spadłam ze schodów i zatrzymałam się pod kaplicą. Oczywiście w pierwszym momencie stres, spięcie, nic mi nie jest. Poszłam, jeszcze pamiętam, że zagrałam na mszy świętej, na organach. No ale minęło kilka godzin, kolano zaczęło mi boleć, noga zaczęła mnie boleć. Przypominam, że cały czas mam zabandażowaną nogę, tak? Bo już ona jest jakby w sposób jakiś naruszona. Siostra, która szła za mną, w ogóle się dziwiła, tak? Że nie złamałam jej, że krew się nie polała. To już był pierwszy cud. Natomiast no, ten ból przybierał. I wyobraźcie sobie, że jest wieczór przed rekolekcjami, które miały się rozpocząć. To miały być takie krótkie, trzydniowe rekolekcje przed przyjęciem do postulatu. I ja czuję, że już nie mogę jej zginać, tak? Czyli sprawa jest poważna. I myślę sobie, no nie, no tak nie może być. Jak? Mam tu przyjąć medalik z wizerunkiem Matki Bożej, ma być taki ważny czas dla mnie, też chciałabym w spokoju przeżyć te rekolekcje, żeby się z Panem Bogiem spotkać, a nie mogę zginać nogi. Więc tylko wieczorem w jednym zdaniu powierzyłam to Maryi i poszłam spać. Następnego dnia budzę się i myślę sobie, będzie mnie bolało, będzie mnie bolało, więc tak delikatnie ruszam nogą. Nic. Zrzucam jedną nogę z łóżka, drugą nogę z łóżka. Nic, nic mnie nie boli. Wstaję, <laughs> nic mnie nie boli. Słuchajcie, Matka Boża uczyniła taki cud. Tak sobie poradziła. Oczywiście potem przychodzą wnioski. No i jest najpierw taka <laughs> euforia, że tak to się stało, to był cud. A potem przychodzą wnioski i z perspektywy czasu widać różne rzeczy. No ja teraz wiem, że jakby te dni z bólem, chodzenia z bólem były mi potrzebne, żeby coś w moim życiu duchowym się zmieniło. Ale Matka Boża też tak to prowadziła, że naprawdę ze spokojem mogłam przeżyć rekolekcję, że ta chwila przyjęcia do postulatu w dzień Matki Bożej Różańcowej 7 października była piękna. Więc to jest takie moje doświadczenie, jedno z nielicznych, ale myślę, że wymowne, bo często też cierpimy w sposób fizyczny. I nie chcę tutaj Matki Bożej stawiać <laughs> jakiś taki, nie wiem, lekarstwo, jakiś taki, wiecie, że pstryk i już, nie? To tak nie działa. Bardziej bym porównała tą relację z Maryją do takiego przechadzania się za rękę bezpiecznie, ale też Matka Boża, która mnie wychowuje. No tak to widzę, tak to czuję na dzień dzisiejszy. Na tyle lat, ile mam, na taką świadomość duchową, jaką mam. Życzę Wam pięknej relacji z Maryją. Spróbujcie znaleźć dla siebie taką swoją drogę. Myślę, że Matka Boża jest tak bogata w dobra duchowe, że dla każdego może znaleźć taką drogę przybliżania się do Jezusa. Bo o to w tym wszystkim chodzi. Nigdy nie zawłaszcza dla siebie, ale prowadzi do Jezusa. Życzę Wam pięknego świętowania. Modlę się za Was. Z Bogiem.